O, papier sobie podłożymy tu. Ładnie. Rozwaliło się trochę. Teraz możemy skorzystać z najnowocześniejszych technik, których nasi starożytni nie mieli, czyli podłożymy ogień w banalny, prosty, haniebny sposób, nie używając łuku ogniowego. Patrzcie, jaka teraz będzie ogniowa bonanza. I co, pewnie wiecie, co to oznacza. Ogień u kocura, co? Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, no wreszcie doczekaliśmy tego sezonu, w którym możemy żreć mięso jak nasi łowiecko-zbieraccy przodkowie, czyli wstępnie trawić go w ogniu, czy to na grillu, czy na ognisku, nawet se na balkon możecie z tym pójść. Zapraszam do oglądania, co ten kocur dziś zeżarł i pierwszym posiłkiem był antrykot wołowy, który zaskoczył mnie swoim debiutem, bo spieprzyłem go po całości. Mięso przeciągnięte totalnie, w środku jakieś spieczone, a trudno. Zjadłem tę profanację wraz z jej towarzyszącymi kiełbasianymi tworami, które już były ok. Ich producent zapewnił mnie, że nie ma w nich azotynów, a przynajmniej tak na pudełku pisał, ale o tym to już wam podczas zakupów powiem. Zanim przejdziemy do drugiego posiłku, to taka krótka rozprawa o kawie kuloodpornej. Przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda chłop, który nie trenuje 3 tygodnie. No myślę, że dobrze. Trochę MCT i trochę oleju kokosowego. Większość z Was myśli, że to taki wspaniały wynalazek i w ogóle, no dla mnie to jest coś cudownego teraz w czasach, w których po prostu mam tyle pracy. Każdy, kto w jakiś sposób tam miał styczność z zakładaniem firmy i prowadzeniem działalności gospodarczej, no wie, co to znaczy. A teraz wyobraźcie sobie, że jeszcze trzeba prowadzić kanał, montować i tak dalej i wszystko to samemu robić. Także no taka kawa kuloodporna dla mnie to jest zbawienie po prostu w tym momencie, bo jest to mocny zastrzyk energii oczywiście. Olej MCT i olej kokosowy, no to od razu stawia na nogi, plus jeszcze kofeina, no to wiadomo. Tyle, że moi drodzy, taką kawą kuloodporną też można się troszeczkę udupić. Nie jest to zawsze wskazane. Ja zawsze mówię o tym oleju kokosowym. No, jest w nim dużo mniej witamin na przykład niż w smalcu, dużo mniej minerałów, no wiecie, no nie jest to jakaś petarda żywieniowa, więc jeśli chodzi o energię, to super, ale ja na przykład w pewnym momencie picia dwóch, trzech kaw kuloodpornych nie chciało mi się jeść nic innego, bo byłem zapchany kaloriami, a jednak zapotrzebowanie moje było na minerały no niespełnione. Podsumowując krótko, kawa kuloodporna fajnie na krótkie okresy, ale żeby na przykład starać się cały czas żyć na niej, to nie. To nie, bo w końcu zabraknie wam minerałów, będą was łapać skurcze i tak dalej. Ja już to przerabiałem. I witamina D oczywiście, pamiętajcie, jeśli nie macie takiej możliwości jak ja, to na balkonie, gdziekolwiek. I później przeszliśmy do drugiego posiłku. 6 jaj po prostu normalnie zrobionych na patelni, usmażonych na maśle. Ciekawe, czy wyszło mi w ogóle żółtko. Czy jest półpłynne tak jak chciałem? Sprawdźmy.
No jest okej, i to bardzo. Takie żółtko jest najlepsze, jest najbardziej przyswajalne, nic tutaj nie wytraciliśmy w procesie smażenia. No i co, posypałem sobie to, o Jezu, jakie dobre to żółtko. Posypałem sobie to papryką słodką, no nic tu nie ma jakiegoś wirtuozerskiego. Dalej przechodzimy, czyli tutaj masło na bułkach z mojego przepisu oczywiście, to jest ten taki bardzo słynny bułki typ B. Troszeczkę mi nie wyszły, bo używałem takiej innej babki jajowatej i tak oklapły, jak widzicie, ale to nic, w smaku są tak samo dobre. Brukselka, tego chyba jeszcze nie widzieliście u mnie. Zielone warzywa, nie bójcie się tego w keto. Nigdy, przenigdy. Jeśli nie chcecie, to nie jedzcie, ale warto jednak mimo wszystko zadbać o trochę błonnika. Im więcej badań na temat flory jelitowej wychodzi, to tym bardziej się okazuje, że jednak błonnik z warzyw troszeczkę się przydaje, bo te nasze bakterie po prostu sobie go jedzą. To nic, że my z niego nie korzystamy, ale jednak nasza flora bakteryjna bardzo na tym korzysta i nasza odporność też wędruje w górę. W keto można jeść dużo warzyw, przede wszystkim zielonych i takich właśnie fajnych pomidorowych soków. Garść orzechów, czekolada 95%, trochę siemienia lnianego. Tyle chyba wszystko. To jeszcze co? Zakupy keto wam pokażę. Takie naprawdę małe dość tym razem. Przede wszystkim, jak widzicie, sezon grillowy zaczął się, więc od razu kiełbaska śląska, ale jak kiełbasa, to pamiętajcie, że warto spojrzeć tutaj, czy nie ma poukrywanych azotynów, azotanów, konserwantów, barwników, jakichś innych główien, tylko po prostu zjeść normalne mięso w otoczce. Znajdzie się jakaś pieprzona glukoza, no ale trudno, przynajmniej nie ma tutaj jakichś specjalnie rakotwórczych substancji. I tyle w sumie kiełbasy wziąłem. Oliwki czarne, które uwielbiam po prostu. Bardzo bogate źródło sodu, innych fajnych rzeczy. Pamiętajmy, że to jest taki produkt troszeczkę jednak kiszony, więc coś tam też fajnych tych substancji wejdzie. Nasza flora jelitowa pewnie z tego korzysta. Jeśli nie, to wyprowadźcie mnie z błędu, ale wziąłem sobie dwie, bo po prostu lubię, no. Dwie słoiki. A, no tak, zapomniałem jeszcze, tradycyjnie. Tradycyjnie, moi drodzy, jaja od chłopa. Tym razem właśnie nie od chłopa, tylko od baby, co najciekawsze. Od babki takiej fajnej, w chustce sobie siedziała. Patrzcie, jak wygląda wiejskie jajo właśnie. W gównach to wszystko, nie? To gówno, to jest normalne. <laughs> Kto nie widział jaja wiejskiego, to tak to wygląda, no. Bez żadnych numerów, jak widzicie. Dlaczego takie jaja wybieram? Bo nawet nie ma żadnego porównania, jeśli chodzi o jajo takie sklepowe. No, badania po prostu pokazują, że takie jajko ma do 10 razy więcej kwasów omega-3 i różnych innych fajnych substancji w środku. No, nie ma porównania. Wiem doskonale, że każdy z Was potrafi znaleźć takie jaja, tylko mu się nie chce. W Rzeszowie dosłownie jest kilka punktów takich, a w innych miastach pewnie jeszcze więcej, bo Rzeszów wcale nie jest jakiś duży, 200 tysięcy mieszkańców, ale jaki perspektywiczny, wszyscy się tu wyprowadzają, <laughs> hehe. Ostatnio w internecie debata o maśle była, bo takie kontrowersyjne jakieś, wiecie, no święta się zaczęły, to oczywiście producenci wspaniałych margaryn zaczęli reklamować swoje niesamowite produkty bogate <laughs> w omega-6 i 9, prozapalne, Chryste panie, co za propaganda. Kwasów, podobno więcej kwasów tłuszczowych trans tutaj jest, dlatego masło jest niezdrowe. A widzieliście, ile jest kwasów tłuszczowych trans w mleku matki? To znaczy, że matka jest w takim razie straszną suką, jeśli karmi swoje dzieci mlekiem ze swoich piersi, że tak powiem.
No i tak właśnie. Pamiętajcie, moi drodzy, że wszystko, co pochodzi z przemysłu przetwórczego, w jakiś sposób przetworzone przez człowieka, zawsze będzie gorsze niż to, co natura nam dała. Kwasy tłuszczowe trans, naturalnie zawarte w pożywieniu, są bardzo zdrowe. A przechodząc do tego masełka właśnie, lurpak tym razem, dlatego że, moi drodzy, chciałem popróbować tych ekskluzywnych, drogich maseł, masłów, nie wiem, chyba maseł. Powiedzcie w komentarzach, bo nie wiem. Także lurpak tym razem, zaraz będę próbował. Pręga wołowa. Co to jest? To jest takie mięsko idealne wręcz na rosół. I z tego sobie zrobię właśnie. Oczywiście dołożę sobie do tego kości. Pamiętajcie, że szpik kostny i orzechy to była nasza nisza ewolucyjna, z której wykształciliśmy ogromnych, chorych, popieprzonych rozmiarów mózg, który po prostu pozwolił nam na takie osiągnięcia cywilizacyjne, jakie teraz mamy. I dlatego, co, jest fajnie. I trochę mięsa z kurczaka, które czasem, jak wiecie z Instagrama, lubię sobie po prostu zrobić w takim ostrym sosie. Tani nawet jest. I co, moi drodzy, chyba tyle. Takie maluchy, jak widzicie, ale za to teraz inne trochę zakupy. Uwaga, uwaga, spróbuję się opanować, ale wiecie, że jeśli chodzi o książki, to już mnie zaczyna trząść rękami i ten. Dobra, także no co sobie kupiłem książki na ten wspaniały okres, w którym troszeczkę mniej możemy wychodzić, ale też niektórzy oszukują. Ja wam nie powiem, czy oszukuję, ale pokażę wam, <laughs> co sobie kupiłem. Biografia, moi drodzy, Steve'a Jobsa, czy Jobsa, jak kto woli mówić. Nieważne. Dlaczego warto czytać takie ogromne książki? No nie zawsze warto czytać ogromne książki, ale jeśli zawartość jest o jakichś wielkich ludziach z takimi naprawdę chorymi wręcz rozmiarami ambicji i swoich wizji, to choćbyście nawet nie osiągnęli tego, co oni, to gwarantuję wam, że wasze horyzonty myślowe się poszerzą. Polecam takie właśnie książki czytać. Przede wszystkim też do tego sobie dołożyć Elona Muska i innych takich właśnie naszych współczesnych innowatorów, bo warto zawsze, zawsze coś z tego wyniesie. Przepraszam, nie chciałem uderzyć. Zawsze, zawsze coś z tego wyniesiecie. Zawsze. Siła pozytywnego nie. Dlaczego to kupiłem? Tylko dlatego, moi drodzy, że jeśli jesteście człowiekiem mojego typu, czyli takim, który ma dużo po prostu kontaktów, no nie oszukujmy się, ja teraz naprawdę rozmawiam dosłownie non-stop, jeśli chodzi o widzów, jeśli chodzi o po prostu osoby, które w jakimś tam stopniu się pojawiają w moim życiu i chcą coś ode mnie, a wszyscy czegoś chcą. <laughs> Nie jest to złe oczywiście, bo ja lubię pomagać bardzo, ale no czasem zdarza się taka sytuacja w moim życiu, w waszym też. Przypuszczam, że pojawia się jakaś taka, no nie wiem, matka z chorą córką <laughs> i co? Co się dzieje w takim przypadku? No włącza się system moralności niestety, który mówi pomóż, pomóż. No a nie zawsze po prostu jest też na to czas, dlatego ta książka będzie rozwiązaniem no właśnie na takie sytuacje. Przynajmniej o tym jest, bo oczywiście nie czytałem tych wszystkich książek na razie, one leżą sobie na ten czas, w którym będę sobie siedział i czytał. No z tego powinienem nauczyć się po prostu fajnie i konstruktywnie odmawiać, tak żeby nikt cię nie obraził. I co? Liczę na tą książkę. A to? A to? Nie mam pojęcia, co to jest, ale w księgarni po prostu była obok identyczna, tego samego autora. Wydaje mi się, że macie tą samą psychozę co ja, Kto kupuje książki albo jakieś zupełnie inne rzeczy, też prawdopodobnie lubi komplety. No i co, skoro ten sam autor, skoro ta sama okładka, to prawdopodobnie jest to jakieś uzupełnienie tego. To tak jakby pójść do sklepu i, nie wiem, no zobaczyć dwie filiżanki, jedna z jedynką, druga z dwójką i dwójki nie wziąć. No to nie wiadomo, co się stanie, nie? No nie wytrzymałbym chyba. Także to tak, tyle. Steve Jobs troszeczkę dzisiaj dostał, ale to nie chciałem go bić. I ten, polecam bardzo książki czytać w ogóle. Tylko mądre. Teraz jeszcze taki krótki zwiastun tego, co się tam będzie działo w następnych vlogach, także zostańcie. I tak tutaj, moi drodzy, mija mi ta praca w czasach izolacji, jestem odcięty od świata, ale co my tutaj mamy po prawej stronie? Czyżby błędy w adaptacji? Tak, moi drodzy, coś tu się fajnego szykuje, jak widzicie. <laughs> Oh yeah! Już niedługo na podketo.pl oczywiście zgasło mi. I dla tych, którzy dotrwali do samego enigmatycznego końca, mały spoiler, co pojawi się w następnym korologu. Powroty są najpiękniejsze. Bomba!
<laughs> Jakie problemy, to ja zaraz to...
Na ketonach wszystko leci. Nawet życie seksualne ponoć jest fatalne, czytałem.